Obecnie pacjenci, którzy chcieliby wykonać lifting twarzy tudzież innej części ciała, często nie mogą sobie pozwolić na długotrwałą rekonwalescencję. Wówczas z pomocą przychodzi zabieg o nazwie hifu. Technologia hifu to zogniskowana fala ultradźwiękowa. Nowoczesna procedura medyczna stosowana w zabiegach bezinwazyjnego liftingu, modelowania twarzy i ciała. Zogniskowana energia dociera również do warstwy SMAS, wywołując napięcie rozluźnionej struktury mięśniowo-powięziowej. Najważniejszymi wskazaniami do zabiegu hifu jest lifting twarzy, czyli poprawa owalu twarzy, redukcja chomików i drugiego podbródka, wiotka skóra ramion, brzucha, pośladków i okolicy kolan, brak elastyczności skóry po ciąży i dużej utracie masy ciała oraz poprawa wyglądu i odmłodzenie szyi. Zabieg zazwyczaj jest dobrze tolerowany przez pacjentów. Obszar zabiegowy nie wymaga znieczulenia, wymaga natomiast nałożenia żelu do przykładanej głowicy, tak jak w zabiegach USG. Pacjent może odczuwać delikatnie rozchodzące się ciepło. V-Max poprawia elastyczność i spójność skóry, wygładza zmarszczki oraz poprawia owal twarzy. Precyzyjne dostarczenie do tkanek zogniskowanej wiązki energii powoduje tworzenie punktów ablacji termicznej. Działanie termiczne stymuluje przebudowę obszarów poddanych zabiegowi, tworzenie nowych włókien kolagenu, regenerację zwiotczałych włókien i tkanek. To, co jest ważne w terapii urządzeniem hifu V-Max, to fakt, że efekty zauważamy już po pierwszym zabiegu, ale do uzyskania optymalnych rezultatów potrzebny jest czas. Najczęściej jest to około 2 miesięcy. Aby uzyskać efekt najbardziej przez nas wymagany, musimy zabieg powtórzyć 2 lub 3 razy. Zabieg hifu można wykonywać przez cały rok. Efekt po zakończonej serii zabiegów widoczny jest po około 2 miesiącach, a utrzymuje się do 2 lat. Przeciwwskazaniami do wykonania zabiegu są aktywna choroba nowotworowa, opryszczka w stanie czynnym, metalowe implanty w okolicy zabiegowej, ciąża i okres karmienia piersią.
Zabieg był bezbolesny, krótki, bardzo przyjemny. Można się było zrelaksować, nawet usnąć. Mogę spokojnie pójść do pracy. Polecam wszystkim.
Zapraszam do Centrum Medycznego BeA Beauty Clinic, dr Beata Sikora-Miłowska.